Widziałem fragmenty, proszę sobie wyobrazić, Titanica, który był w, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. I to widać.
Na początku nikt nie chciał w to uwierzyć. Plotki, które krążyły po warszawskich kawiarniach i redakcjach portali plotkarskich, brzmiały zbyt niewiarygodnie, by mogły być prawdziwe. A jednak Cezary Pazura, jeden z najbardziej rozpoznawalnych aktorów polskiego kina, człowiek o uśmiechu, który przez dekady rozbrajał publiczność w kinach i przed telewizorami, postanowił po raz kolejny wejść w związek małżeński. I nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, że ślub miał odbyć się w momencie, gdy aktor skończył sześćdziesiąt trzy lata, a jego wybranką została młodsza od niego o całe pokolenie Anna Nowak. Kobieta, o której dotychczas nikt wiele nie wiedział. Warszawa aż huczała od plotek. Jedni mówili, to niemożliwe. Cezary w tym wieku już dawno pogodził się z rolą męża i ojca, nie będzie zaczynał wszystkiego od nowa. Inni dodawali półgłosem, a może to właśnie jest dowód na to, że prawdziwa miłość nie zna wieku. Media prześcigały się w publikowaniu coraz to nowych spekulacji, a paparazzi śledzili każdy krok aktora. Ślub odbył się w sobotnie popołudnie w jednej z zabytkowych warszawskich rezydencji otoczonych ogrodem, gdzie stara cegła spotykała się z elegancją nowoczesnych aranżacji. Teren obstawiony był ochroną, a mimo to tłumy gapiów ustawiały się przy ogrodzeniu, by choć na chwilę zobaczyć aktora, który przez lata rozśmieszał ich do łez, i kobietę, która nagle wkroczyła w jego życie, jak burza dot Cezary pojawił się w klasycznym, ciemnogranatowym garniturze, skrojonym na miarę w jednej z włoskich pracowni. Mimo wieku wyglądał świeżo, z energią, której mogliby mu pozazdrościć znacznie młodsi koledzy z branży. Anna z kolei miała na sobie suknię w odcieniu śmietankowej bieli, prostą, ale pełną subtelnych detali, które podkreślały jej sylwetkę i delikatną urodę. Kiedy wysiadła z limuzyny, w tłumie rozległo się westchnienie. Dot ceremonia była pełna emocji. Wzruszenie aktora było widoczne na każdym kroku. Ręce lekko drżały, głos momentami się łamał. Anna, młodsza, spokojniejsza, zdawała się dodawać mu otuchy samym spojrzeniem. Kiedy padły słowa przysięgi, w kościele zapanowała cisza, jakby wszyscy czekali na to, co się wydarzy. Tak, wypowiedziane przez Pazurę zabrzmiało jak manifest, że życie nie kończy się wraz z siwymi włosami i zmarszczkami, że serce wciąż może bić jak u dwudziestolatka dot po ceremonii, goście przenieśli się do ogrodu, gdzie czekała ich uczta godna filmowej opowieści. Stoły uginały się od dań, od klasycznych polskich smaków po nowoczesne kompozycje kulinarne. Kelnerzy przechadzali się z tacami pełnymi kieliszków szampana, a orkiestra na żywo grała jazzowe standardy przeplatane hitami filmowymi, które przypominały największe role aktora. Wśród gości nie brakowało znanych twarzy.
Aktorzy, reżyserzy, muzycy, wszyscy przyszli, by być świadkami tej niespodziewanej miłości. Każdy z nich zdawał się mieć inne zdanie. Jedni patrzyli z podziwem i zazdrością, inni z lekkim niedowierzaniem. Jednak gdy Cezary i Anna wyszli na parkiet, by zatańczyć pierwszy taniec, wątpliwości zniknęły. Ich spojrzenia mówiły wszystko, to nie był kaprys ani chwilowa fascynacja. To było coś więcej. Dla opinii publicznej ślub Pazury w wieku sześćdziesiąt trzy lat był szokiem. Jedni pytali, czy to nie za późno na nowe życie? Inni twierdzili, to właśnie najlepszy moment, bo teraz wie, czego chce. Internet zapełnił się komentarzami, memami, gorącymi dyskusjami, ale sam aktor wydawał się być ponad to. W krótkim przemówieniu podziękował gościom i fanom, a potem powiedział słowa, które długo krążyły w sieci: miłość przychodzi wtedy, kiedy powinna i nie pyta o metrykę. Dla Anny Nowak to był początek nowego etapu życia. Nagle znalazła się w centrum uwagi, w świetle reflektorów, które dotąd skierowane były wyłącznie na jej męża. Ale tej nocy wydawała się całkowicie naturalna, jakby od zawsze była częścią świata Pazury. Ślub ten stał się wydarzeniem, które podzieliło opinię publiczną, ale jednocześnie przypomniało, że życie potrafi zaskakiwać nawet wtedy, gdy wydaje się już ułożone i przewidywalne. A Cezary Pazura, śmiejąc się w objęciach nowej żony, udowodnił, że nigdy nie jest za późno na szczęście. Rodzina Cezarego Pazury od lat budzi ciekawość opinii publicznej. Nie tylko dlatego, że sam aktor jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci polskiej sceny filmowej i kabaretowej, ale również dlatego, że jego życie prywatne często splatało się z zawodowym, tworząc wielowątkową opowieść pełną emocji, zwrotów akcji i niespodzianek. Historia tej rodziny to nie tylko opowieść o miłości i kryzysach, lecz także o sile więzi, które, mimo burz, zawsze odnajdują drogę do zgody. Na początku był Cezary, chłopak z Tomaszowa Mazowieckiego, wychowany w zwyczajnej rodzinie, w której wartości takie jak praca, uczciwość i humor były na wagę złota. Jego rodzice nie mieli nic wspólnego z show biznesem. Ojciec pracował w zakładzie, matka prowadziła dom, ale to właśnie oni zaszczepili w nim wyobraźnię, pasję i potrzebę śmiania się z samego siebie. Kiedy Cezary opuszczał rodzinne strony i wyruszał na studia aktorskie do Łodzi, nikt nie przypuszczał, że wkrótce jego nazwisko znać będzie cała Polska. Dot pierwsze małżeństwo aktora nie przetrwało próby czasu. Zrodziło się w młodości, kiedy dopiero zaczynał swoją drogę. Choć ten etap życia bywał trudny, pozostawił w nim ślad, który ukształtował go jako człowieka i ojca. Córka z pierwszego związku Anastazja dorastała już w cieniu sławy ojca, który raz po raz pojawiał się na ekranie w rolach, jakie kochali widzowie, od błyskotliwych komedii po dramaty. Dla niej jednak nie był tylko aktorem, ale przede wszystkim ojcem, do którego zawsze można było zadzwonić i który, mimo natłoku pracy, starał się znajdować czas na wspólne chwile. Dot drugi rozdział życia rodzinnego Pazury wiązał się z kolejnym małżeństwem, które również przyniosło mu doświadczenia, ale i lekcję o kruchości uczuć w świecie pełnym blasku reflektorów. Choć tamta historia również nie miała szczęśliwego zakończenia, otworzyła przed nim perspektywę zmian i przygotowała na spotkanie z osobą, która miała zrewolucjonizować jego życie. Tą osobą była Edyta Zając, młoda kobieta, którą poznał przypadkiem w zupełnie nieoczekiwanym momencie. Media nie dawały im spokoju. Różnica wieku, okoliczności znajomości, spekulacje dotyczące intencji – to wszystko sprawiło, że rodzina Pazury znalazła się na językach całej Polski. A jednak to właśnie w tym związku aktor odnalazł coś, co nazywał domowym spokojem. Z Edytą doczekał się trójki dzieci – Amelii, Rity i Antoniego. Dom Cezarego i Edyty stał się miejscem, w którym codzienność mieszała się z wyjątkowością. Z jednej strony zwyczajne śniadania, odprowadzanie dzieci do szkoły, rodzinne wyjazdy, z drugiej życie pod ciągłą obserwacją paparazzi i internautów, którzy komentowali każdy ich ruch. Cezary, doświadczony życiowo, nauczył się jednak dystansu. W mediach mówił, że najważniejsze to umieć śmiać się z samego siebie, a rodzinę chronić przed nadmiarem blasku fleszy. Dot jego starsza córka Anastazja, która dorastała w zupełnie innym świecie niż młodsze rodzeństwo, dziś sama jest dorosła i próbuje swoich sił w życiu zawodowym niezależnym od ojca. Choć ich drogi życiowe różnią się, łączy ich więź ojcowsko-córkowska, w której czuć wzajemny szacunek i zrozumienie. Spotkania całej rodziny z Anastazją, Edytą i młodszymi dziećmi bywają niezwykłe, bo łączą pokolenia i różne etapy życia Cezarego. Rodzina Pazury jest pełna kontrastów. Z jednej strony publiczne życie, błyskawice fleszy, wywiady, programy telewizyjne, z drugiej prywatne chwile, które są bezcenne. Wakacje spędzane w zaciszu, wspólne gotowanie, czytanie książek dzieciom, długie rozmowy z Edytą o tym, jak chronić rodzinę przed światem zewnętrznym, to elementy, które tworzą ich codzienność. Cezary, mając dziś ponad sześćdziesiąt lat, wciąż podkreśla, że dzieci nadają sens jego życiu. Gdy mówi o nich w wywiadach, widać wzruszenie. Mówi o tym, jak młodsze córki inspirują go swoją radością, a syn Antoni daje mu poczucie kontynuacji. Jego żona Edyta natomiast jest nie tylko partnerką, ale i menadżerką, która często wspiera go w podejmowaniu decyzji zawodowych. Dot rodzina Pazury to też historia zmagań z hejtem, z oceną innych, z trudami wychowania dzieci w świecie, gdzie prywatność praktycznie nie istnieje. To historia kompromisów, w których trzeba było nauczyć się stawiać granice mediom i fanom. Ale to również opowieść o radości, urodzinach świętowanych w gronie najbliższych, pierwszych krokach dzieci, wspólnych świątecznych tradycjach, które, mimo różnicy pokoleń, spajają całą rodzinę. Wszystko to sprawia, że opowieść o do, do rodzinie Cezarego Pazury staje się czymś więcej niż tylko historią znanego aktora.
To uniwersalna opowieść o tym, jak ważne są korzenie, więzi i miłość, która, choć czasem trudna, daje siłę, by iść naprzód. Majątek Cezarego Pazury od zawsze budził ciekawość, ale prawdziwa historia zaczęła się dopiero w momencie, gdy media zaczęły doszukiwać się nie tylko liczb i cyfr, lecz także skrywanych opowieści stojących za każdym domem, samochodem, działką czy obrazem wiszącym na ścianie. Jego życie zawodowe przez dekady owocowało w rolach, które przynosiły mu nie tylko sławę, lecz także stabilizację finansową, a każdy projekt, reklama, film czy serial stawał się kolejnym kamieniem w imponującym gmachu jego prywatnego imperium. Gdy w wieku sześćdziesięciu trzech lat zdecydował się na ślub z Anną Nowak, opinia publiczna zrozumiała, że to, co posiada, stanie się teraz wspólnym dobrem rodziny, a zatem jeszcze bardziej intrygującym tematem do obserwacji. Mieszkanie w centrum Warszawy, usytuowane w jednej z kamienic, gdzie historia spotyka się z nowoczesnością, stanowiło punkt wyjścia. To tam w salonie o wysokich sufitach ozdobionym sztukateriami i kryształowym żyrandolem sprowadzonym z Włoch, aktor przyjmował gości, dyskutował z przyjaciółmi i wspominał początki kariery. W apartamencie znajdowały się regały pełne scenariuszy, zdjęć z planów filmowych i nagród, od statuetek festiwalowych po symboliczne pamiątki od fanów. W gabinecie stało biurko z drewna orzechowego, na którym leżały rękopisy i notatniki, a każdy z nich krył w sobie zalążki nowych pomysłów, które mogły w przyszłości przynieść kolejne dochody do drugim filarem. Majątku była posiadłość pod Warszawą ukryta wśród drzew, z dala od ciekawskich spojrzeń. Tam znajdował się ogród o powierzchni kilku tysięcy metrów kwadratowych z altaną, niewielkim stawem i szklarnią, w której Anna hodowała egzotyczne kwiaty. Dom, zbudowany w stylu nowoczesnej rezydencji, miał przeszklone ściany i tarasy z widokiem na las, a w środku prywatne kino z ogromnym ekranem, salę do ćwiczeń jogi, bibliotekę pełną pierwszych wydań powieści oraz galerię sztuki. Na ścianach wisiały obrazy młodych polskich artystów, których Pazura wspierał finansowo, a każdy obraz opowiadał historię znajomości, spotkań i pasji. Piwnica była królestwem wina, półki uginały się pod butelkami sprowadzanymi z Francji, Włoch i Hiszpanii, a niektóre roczniki miały wartość kolekcjonerską. Samochody to kolejny rozdział tej opowieści. W garażu pod rezydencją stały pojazdy będące świadectwem różnych etapów życia aktora. Klasyczny Mercedes z lat dziewięćdziesiątych, którym jeździł w czasach największych sukcesów komediowych. Sportowe Porsche, które kupił jako nagrodę dla siebie po trudnym okresie zawodowym. S U V, który miał być praktyczny i rodzinny, a także elektryczny samochód najnowszej generacji, symbol nowoczesności i troski o środowisko.
Każdy z tych samochodów był nie tylko środkiem transportu, ale także nośnikiem wspomnień, emocji i historii, które potrafił opowiadać godzinami. Do warto wspomnieć także o inwestycjach mniej widocznych, ukrytych w dokumentach i cyfrach. Akcje kilku firm technologicznych, które przynosiły regularne zyski, nieruchomości kupowane w mniejszych miastach, mieszkania wynajmowane studentom i młodym rodzinom, a także udziały w restauracjach prowadzonych przez znajomych. Te ostatnie były szczególnie bliskie sercu Anny, bo dzięki nim mogła realizować swoją pasję do kuchni i designu wnętrz, projektując wnętrza lokali tak, aby każdy gość czuł się wyjątkowo. Nie można zapominać o sztuce. Kolekcja Pazury obejmowała nie tylko obrazy, ale także rzeźby, fotografie i unikatowe plakaty filmowe. Każdy przedmiot miał historię. Rzeźba kupiona od artysty poznanego podczas festiwalu w Gdyni, fotografia otrzymana w prezencie od reżysera po zakończeniu zdjęć, plakat filmowy z autografami całej ekipy. Dla wielu ludzi był to tylko zbiór przedmiotów, ale D L A niego i jego żony stanowił prywatne muzeum, miejsce, w którym przeszłość spotykała się z teraźniejszością. A jednak największym skarbem były relacje rodzinne i wspomnienia, które stawały się częścią tego majątku. Albumy pełne zdjęć, skrzynie z listami, kasety V H S z nagraniami z planów filmowych, ręcznie pisane życzenia od dzieci i wnuków. Anna szybko zrozumiała, że bogactwo jej męża nie mierzy się tylko w złotówkach czy euro, ale także w tysiącach chwil, które udało mu się ocalić od zapomnienia. Majątek Pazury i Nowak nie był jedynie sumą nieruchomości, samochodów i inwestycji. Był opowieścią o życiu człowieka, który przez dekady pracował na swoje nazwisko. I kobiety, która wnosiła w to życie świeżość, harmonię i nowe spojrzenie. Dla jednych był to symbol luksusu, dla innych dowód na to, że sukces to także umiejętność dzielenia się tym, co się posiada, z najbliższymi. Każdy detal od kryształowej karafki stojącej w salonie, przez zegarek schowany w szkatułce, aż po dom letniskowy nad Mazurskim Jeziorem, tworzył mozaikę majątku, który w oczach opinii publicznej urastał do legendy. Jednak dla samego Cezarego i Anny była to po prostu codzienność, przestrzeń, w której mogli być sobą, kochać się i budować wspólne życie, nie zważając na to, że cała Polska patrzy im na ręce. Opowieść o dziele, które ukształtowało nazwisko Cezarego Pazury, zaczyna się nie w chwili premiery, lecz znacznie wcześniej. W momencie, gdy młody aktor po raz pierwszy stanął przed kamerą, nie do końca świadom, że pewne wybory zawodowe staną się fundamentem jego legendy. Historia ta rozwija się powoli, z każdą sceną, każdym żartem, każdym gestem, które publiczność przyjęła najpierw z rozbawieniem, potem z zachwytem, a ostatecznie z uzależnieniem od jego stylu gry.
Arcydziełem, które wyniosło go na piedestał polskiej kinematografii, były role komediowe w filmach Marka Koterskiego i Juliusza Machulskiego, ale szczególną siłę miała kreacja w Killerze, gdzie wcielił się w postać zwykłego warszawiaka, który wplątuje się w świat mafii i pieniędzy. To właśnie tam narodziła się legenda Pazury, człowieka zdolnego do balansowania między groteską a realizmem, między śmiechem a dramatem, między lekką rozrywką a metaforą współczesności. Film ten nie był jedynie historią z gangsterskim tłem, był zwierciadłem lat dziewięćdziesiątych w Polsce, epoki transformacji, chaosu, dzikiego kapitalizmu i fascynacji Zachodem. Publiczność natychmiast odnalazła w głównym bohaterze kogoś, kto przypominał ich samych, człowieka przeciętnego, nieco zagubionego, ale sprytnego, zdeterminowanego, by przetrwać w nowej rzeczywistości. Gdy na ekranie wybrzmiewały kwestie wypowiadane charakterystycznym, lekko ironicznym tonem Pazury, ludzie śmiali się nie tylko z dowcipów, ale także z własnego odbicia w tym bohaterze. Każdy dialog stał się częścią języka ulicy, powtarzanym w szkołach, biurach i domach. Sukces Killera nie polegał jedynie na frekwencji kinowej, choć ta była imponująca, bijąc rekordy. Najważniejsze było to, że film otworzył drzwi do nowej tożsamości aktora. Od tej pory Pazura nie był już tylko rozpoznawalnym twarzą z komedii, ale symbolem całej epoki. Krytycy dostrzegali w jego grze niezwykłą zdolność łączenia satyry z autentycznością. Nie grał postaci w sposób przerysowany, lecz nadawał jej ludzką głębię. To balansowanie sprawiło, że ludzie chcieli do niego wracać, a każdy kolejny film z jego udziałem stawał się wydarzeniem. Dot za kulisami Killera kryło się mnóstwo detali, które później urastały do rangi legendy. Godziny spędzone na planie, powtarzanie scen, aby uzyskać idealny rytm dialogu, improwizacje, które reżyser zostawiał w filmie, bo były zbyt dobre, by je wycinać. Aktor potrafił wejść w rolę do tego stopnia, że ekipa filmowa śmiała się, iż Pazura nie wychodzi z postaci nawet podczas przerw obiadowych. Jego gesty, mimika, spojrzenia, każdy szczegół był dopracowany dot, tu właśnie ta rola otworzyła mu drzwi do dalszych projektów i sprawiła, że w latach późniejszych jego nazwisko kojarzyło się automatycznie z jakością i sukcesem. Ale Killer był czymś więcej niż filmem. Był fenomenem społecznym. Tworzył tożsamość pokolenia, które dorastało w latach dziewięćdziesiątych i uczyło się żyć w nowym świecie. Był odbiciem ich marzeń o szybkim awansie społecznym, bogactwie i sławie, ale także przestrogą, że każda droga na skróty ma swoją cenę. Pazura dzięki tej kreacji zdobył coś, czego wielu aktorów pragnie, przez całe życie stał się ikoną. Jego głos, sposób chodzenia, charakterystyczny uśmiech były rozpoznawane nawet przez tych, którzy nie chodzili do kina.
Reklamy, programy telewizyjne, występy estradowe, wszędzie był witany owacją, a jednak to rola w Killerze pozostawała w sercach ludzi najgłębiej. Kiedy po latach pytano go, czy nie ma dość bycia utożsamianym z jedną postacią, odpowiadał, że przeciwnie, że to największe szczęście aktora, gdy ludzie pamiętają rolę, w której zagrał. Bo aktor bez roli jest tylko człowiekiem z twarzą, ale aktor z rolą staje się częścią kultury. Dzieło, które uczyniło Pazurę sławnym, żyło więc nie tylko w kinie, lecz także w codziennym języku, w memach, w anegdotach, w cytatach. Było jak echo tamtych czasów, które wciąż powracało przy okazji każdej rocznicy, każdego wspomnienia. Anna Nowak, jego późniejsza żona, mówiła często w wywiadach, że to właśnie ten film pokazał jej, jak wielką charyzmę ma jej mąż i że w nim zakochała się nie tylko jako w aktorze, ale jako w człowieku, który potrafi rozśmieszyć cały kraj, a jednocześnie pozostać zwykłym Cezarym w domowych pieleszach. W ten sposób powstała legenda. Nie był to sukces oparty wyłącznie na pieniądzach czy nagrodach, choć i te przyszły w obfitości. Była to historia, w której talent spotkał się z odpowiednim momentem dziejowym, a film stał się bramą do nieśmiertelności. Ludzie oglądali Killera po kilka razy, cytowali kwestie, organizowali maratony filmowe, a kolejne pokolenia odkrywały go na nowo. Dot tak powstaje dzieło, które nie starzeje się wraz z upływem lat, ale nabiera wartości, bo przypomina o epoce i człowieku, który ją uosabiał. I choć Pazura zagrał później wiele innych ról, dla milionów widzów zawsze będzie tym bohaterem trochę przypadkowym, trochę szalonym, ale zawsze prawdziwym. Dot historia dzieła, które ukształtowało nazwisko Cezarego Pazury, nie kończy się na premierze Killera ani na pierwszej fali entuzjazmu widzów. To dopiero początek opowieści utkanej z tysięcy szczegółów, które razem tworzą niepowtarzalny obraz fenomenu kulturowego. Każdy detal od reakcji krytyków, poprzez zakulisowe anegdoty, aż po codzienne spotkania z fanami staje się tu kolejną cząstką mozaiki. Kiedy film trafił do kin, kolejki przed kasami przypominały czasy świetności kina lat osiemdziesiątych. Ludzie stali godzinami, by zdobyć bilet, a gdy seanse były wyprzedane, prosili bileterów o możliwość dostania się choćby na schody sali. Niektórzy przynosili własne składane krzesła, byle tylko zobaczyć film. To właśnie wtedy zrodziła się legenda o kinie na stojąco, której bohaterem był Pazura i jego rola. Za kulisami produkcji kryło się bogactwo epizodów. Charakteryzatorki wspominały, że aktor, przygotowując się do zdjęć, sam dopracowywał detale wyglądu bohatera. Fryzurę, ubrania, a nawet sposób wiązania sznurówek. Reżyser przyznawał po latach, że wiele scen zawdzięcza improwizacji Pazury, potrafił jednym gestem, grymasem czy spojrzeniem nadać całej sekwencji nowy wymiar. Operatorzy opowiadali, że kamera lubiła jego twarz, a każdy ruch aktora sprawiał, że obraz stawał się żywszy.